Witam kochanych widzów, ja jestem XaNtoR, to jest mój kanał i chciałem was poinformować, że na pewno będę chciał nagrywać tą grę, czyli Wiejskie Życie nad Morzem. Tutaj już mam osiemdziesiąty drugi poziom, dopiero co zdobyłem. W grze nazywam się Piotr, bo tak e, dla odmiany, nie XaNtoR, tylko Piotr. I e, na pewno będę chciał nagrać e, poradniczek, poradniczek typu e, co najlepiej robić, co najlepiej sprzedawać. Jako spoiler e, powiem wam, że e, dobre do zarabiania od tych tutaj talarów, bo mam ich dosyć sporo. O, przestraszyłem się, co to za dźwięki. E, e, warto, e, to znaczy na początek warto zdobyć technologię na plonach, e, sianie e, tej właśnie e, chińskiej papryki, żeby można było ją e, siać i zbierać i oczywiście też, żeby można było gotować również tą paprykę, e, czyli dopiero raz, dwa, trzy, cztery, czwarty, czwarty poziom tej technologii, tak? Czyli pikantna quiche, tak? Bo następne przepisy jak to, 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 to są słabo zarabiające. Naprawdę powiem wam, nie warto badać tych przepisów i następnych. Nie warto marnować yy, niebieskich żetonów i tak dalej na to, yy, bo naprawdę nawet jak nie macie czasu yy, ugotować, znaczy zasiać na czternaście godzin tej papryki i zebrać je z proszku, to można sobie pójść tutaj na targowisko, w produktach kupić sobie paprykę. O, na przykład tutaj ktoś sprzedaje siedem. Ja kupuję jedną, bo naprawdę mam spory zapas tej papryki i magazyn tutaj, składzik mi się już przepełnia troszkę. I ugotować sobie pikantną quiche. Tylko że w tej chwili ja mam trochę mało energii tego ognia, to sobie muszę z magazynu po prostu wyciągnąć eee, siedem, tak? siedem ognia. Tak właśnie klikając tutaj najwygodniej, eee, bo Po niedawnej aktualizacji w wiejskim życiu nad morzem można gotować, no chyba tutaj, nie wiem czy jest ograniczona ilość, ja już czwartego miejsca nie odblokowałem trzy razy. E, oczywiście odblokowywanie kosztuje pięć zombie dolcy, a pięć dublonów, a później dziesięć dublonów. I tutaj warto sobie nastawić, e, warto sobie ćwiczyć gotowanie pikantnej quiche. Na początku to jest dosyć uciążliwe, a później na dwie godzinki sobie wystartować gotowanie tej pikantnej quiche. Tutaj potrzeba oczywiście e, grzybki, tą paprykę, e, salami z indyka, no i najważniejsze, osiemnaście godzin rosną te orzeszki i to jest bardzo ważne, że one się szybko kończą. Orzeszki ziemne. I właśnie e, na takich trzech stanowiskach można sobie nastawić. Czwartego nie kupuję, bo naprawdę bym cierpiał na, na niedobór ognia do gotowania. I wtedy można sobie spokojnie e, przyjść i e, sprzedać taką pikantną quiche tutaj e, za aż, o, patrzcie, dwa przepisy po czterysta osiemdziesiąt pięć. Co prawda zabiera nam to dziewięć procent, ale to i tak jest mała strata. I tutaj na takich dwóch zarabiam prawie tysiąc. I w taki sposób łatwo po prostu nazbierać sobie yy, talarki. I jako poradę, żeby zdobywać yy, zielone żetony, a zielone żetony w tajemnicy są bardzo przydatne, bo yy, za zielone żetony można kupić czasami, o właśnie tak jak tutaj, lody maszynę. Ja mam mało, bo kupiłem sobie niedawno coś, albo można sobie raz na jakiś czas kupić bardzo cenne dublony właśnie. I właśnie tutaj e, warto, tylko ja mam w tej chwili jedno łowienie, warto raz na jakiś czas połowić sobie na kolorowy haczyk. To kosztuje sto talarów i o kurde, nie lubię tego. To jest akurat najtrudniejsze do złowienia. Najtrudniejsza rzecz do złowienia. I raz na jakiś czas tutaj w bonusie można dostać sto... Jeszcze sobie kupię za dwieście, a co mi tam?
Raz na jakiś czas można wylosować sto zielonych. To jest dużo. Jakbyśmy, jakbym cały dzień łowił e, za talary, to można, e, zdarzyło mi się, że e, wyłowiłem nawet e, jedenaście takich paczek po sto, czyli tysiąc sto zielonych, to jest dużo. W taki sposób można sobie bez problemu kupić e, no, jednego dublona, a dublony są bardzo cenne w tej grze, ale jest sposób na zdobywanie tych dublonów, nie? Kurde, znowu to. Te, ten chwast najtrudniej się łowi. Dobra, pięknie, złowione. Tylko cholera, nie wyłączyłem głośnika. Yy, I wszystko słychać, yy, odbija głosem. Dobra, już wyłączyłem. Yy, I tak. Dodatkowa rada, co ja chciałem powiedzieć, że u Dareczka codziennie rano odbieramy żetony do losowania. I tutaj warto poczekać do końca tego czasu. Jak zostanie nam, tutaj to są liczone dni, jak zostanie zero i odlicza tylko godziny tego dnia, polosować do uporu e, za te, e, a jak to się nazywa, żetony. I raz na jakiś czas można wylosować na przykład paczuszkę, e, nie wiem, że za osiem dublonów kupujemy dziewięć dublonów. I dlatego warto trzymać sobie jakiś zapas tych dublonów, żeby można było to kupować. I tak raz w miesiącu można wylosować z pięć, trzy dodatkowe dublony. A te dublony naprawdę trudno zdobyć. Dodatkowo zdobywanie dublonów można też przez jakiś czas, no bo później jak już się wszystko osiągnie, można zdobywać tutaj. Zawsze za, ostat-, za ostatnią gwiazdkę dostaje się jednego lub dwa dubloniki. O właśnie tutaj. Jak zdobędę trzystu sąsiadów, to będę miał dwa dublony. Jak otworzę, jak nie, jak zdobędę jeszcze tyle fioletowych pudełek, już w sumie niedługo, też dostanę dublona. Aha, oczywiście dodatkowo bardzo fajna rzecz w książeczce osiągnięć, gdy łowimy rybki za talary, o właśnie tutaj e, na samym końcu jest karp, kolorowa, różowa ryba. Bardzo łatwo zdobyć te trzy gwiazdki, te dziewięć gwiazdek tutaj. I za każde zdobycie takiej rybki lub na przykład, jak to tutaj wygląda, tu jest krewetka koralowa, tu jest krab królewski za kolorowy haczyk. Za to dostajemy trzy dublony. Bardzo, bardzo szybko można sobie dorobić dubloniki. Oczywiście to jest akcja jednorazowa. Na koniku morskim jeszcze nie zdobyłem, bo, no bo to jest to dziadostwo, które najtrudniej się łowi, nie? Tutaj akurat z glonów nie ma.
No i e, bardzo szybko tutaj przybyło mi jakoś dublonów, bardzo fajnie. No. I to tyle. Króciutki filmik. Niech będzie te dziesięć minut. Jeszcze coś, yy, nie wiem, co mogę powiedzieć. Aha, jako poradnikowe takie informacje, bo w sumie to miałem pokazywać, co tutaj w ogóle będę robił, nie? Eee, no, tutaj jak już się zdobędzie całą wyspę, to się ma bardzo fajną rzecz, jak ta e, kopalnia, ale na początku dawałem po trzy po prostu te rzeczy. Tu akurat nie mam nic, nie? Tu mam tylko bombę beczkową w tej chwili. E, dawałem trzy rzeczy na trzy sloty, a tutaj warto, naprawdę warto, nawet jak się ma kilof, który tutaj zabiera siedem, ja mam sześć akurat, warto po prostu dodać sobie jednego znajomego. Pyk. E, jednego kilofa, nawet jak się ma siedem. Nie wrzucać drugiego kilofa, jak się ma nawet więcej. I tutaj się czasami potrafi trafić taka fajna bomba, która daje konewki i inne dobre rzeczy. A, kolejna. O, pira popa, co to? Nie mam, nie mam szpadli, ale sobie kupiłem. Dobra. Eee, tutaj dodatkowo, póki się nie ma maksymalnego poziomu, a ja nie mam, czyli potrzebuję zdobyć trzydzieści, żeby mieć wszystkie te okienka. E, oprócz, oprócz tego, że tutaj mi dojrzewają e, mega kwiatki, to tutaj sobie trzymam kwiatuszki mm, kolorowa plumeria. E, od czasu do czasu, o właśnie tak jak tutaj, można kupić kolorową plumerię. Ona dojrzewa tutaj zawsze tylko dziesięć minut i co dziesięć minut można sobie zdobyć, no ja w tej chwili zdobywam pięć e, doświadczenia do tego ogrodu, nie? Pik, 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 bardzo szybko można wbić poziom. Tutaj na dwudziestym pierwszym poziomie już będę zdobywał po sześć doświadczenia i tak, dopóki nie odblokuję tych wszystkich okienek do trzydziestego poziomu, ja tak będę tutaj kolor, kolorowe plumerie sobie trzymał. E, o, to jest też kwiatek od kumpla. Miałem dwa, ale połączyłem z którymś z tych i żałuję, bo nie, jak dostaniecie kiedyś od kumpla te kwiatki, to naprawdę nie warto ich e, łączyć z innymi, bo e, to jest rzadkość, to naprawdę bardzo rzadko kumple dają e, te e, kwiatuszki. I ten mi się tutaj uchował, miałem dwa naprawdę. E, no. <laughs> To się tutaj znalazło po środku, dlatego że e, odblokowałem dzisiaj. Będę musiał przemieścić. O, właśnie mam kilowka. Ale tutaj, ho, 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 nie, za osiem minut dopiero będę miał odblokowane kilowki sobie, właśnie kilowka sobie robiłem.
Eee, tutaj też sobie buduję grillek jakiś, tak więc potrzebuję sobie to, sztabkę żelaza sobie robić. No i tyle w sumie w tym filmie, tak? Takie dobre porady na sam początek, yy, szybkie. Yy, a jeśli chodzi o zarabianie yy, z siania yy, i zbierania plonów, to są to naprawdę, wyda-, to są, to jest takie złudzenie, że się zarabia dużo, bo się na sianie się wydaje dużo i jeśli sprzedamy, to, to też zarobimy dużo. Ale to są naprawdę, nie wiem, kwestie kilku tysięcy dosłownie. A naprawdę dużo zarabia się tutaj. I tutaj jeszcze sobie właśnie, jeśli jeszcze mogę w ogóle, bo limit jest sto pięćdziesiąt tysięcy. O właśnie nie mogę. Ale tutaj e, akurat popcorn maszynę udało mi się zdobyć za zielone. Ale najprostszy sposób to jest, e, i to nawet tani dosyć, e, wystawić sobie tort maszynę. Jeśli się ma dużo znajomych, to e, torty można sprzedać raz na godzinę e, za plus czterysta i nawet jeśli byśmy nie mieli tutaj składników na tort miłosny, to jeśli mamy zbadany o ten tutaj paluch, złoty paluch, to można sobie za darmo produkować torty miłosne. Ja sobie wykorzystam, bo już dzisiaj korzystałem. No i za całkiem pokaźne sumki korzystnie sprzedaje się te torty miłosne. Oczywiście popcorn maszyny mi się udało kupić za zielone. Mam nadzieję, że komuś też się uda. Warto, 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 bo tutaj e, akurat w popcorn maszynie, nie tak, nie tak, często chowam magazyn. E, gdzie to ta popcorn maszyna? O właśnie, popcorn maszyna, najlepsza do zarabiania, bo e, właśnie ten popcorn karmelowy sprzedaje się drożej niż torty miłosne i ludzie chętnie kupują, no bo jednak to ktoś musi kupić, nie? Eee, jeśli ktoś zbudował w ogóle cukierkomaszynę, chociaż ona jest trochę trudna do zbudowania, bo trzeba wydać trochę dublonów, to również warto robić cukierki truskawkowe i też się całkiem dobrze sprzedają za plus czterysta właśnie. Nie właśnie cukierki truskawkowe, cukier i trudno truskawek nie mam. Ale też właśnie paluchem można sobie zrobić, nawet jakbym nie miał truskawek, to mogę sobie cukierki porobić. No i w sumie miało być dziesięć minut, wyszło trochę więcej. Zbiorę sobie jeszcze drzewka, bo widzę, że coś tu mi dojrzało. I dzięki za oglądanie, trzymajcie się, pozdrawiam, pa pa.